Rozsiądźcie się Państwo wygodnie, bo teraz bardzo ważny temat zapowiadany od początku naszego programu o seniorach za kierownicą. I teraz chcielibyśmy przedstawić Państwu parę statystyk. Z policyjnych danych za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty wynika, że doszło do ponad dwudziestu jeden tysięcy wypadków na naszych drogach. Kierowcy w wieku sześćdziesiąt plus spowodowali niemal cztery tysiące z nich, to co stanowi prawie dwadzieścia procent, a na tysiąc siedemset dwadzieścia dziewięć ofiar śmiertelnych trzysta trzydzieści dziewięć osób zginęło przez błędy seniorów. Tymczasem Unia Europejska właśnie odrzuciła projekt o obowiązkowych badaniach dla kierowców powyżej siedemdziesiątego roku życia. Słusznie czy nie? O tym porozmawiamy z naszymi gośćmi.
Cały czas trwa także dyskusja na Facebooku Senior za kółkiem, czy seniorzy powinni przechodzić dodatkowe badania. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na Facebooka Dzień Dobry T V N, ale my tutaj na kanapach masz, mamy naszych ekspertów. Pani Maria Górna, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani, która ograniczyła jazdę samochodem i o tym za moment porozmawiamy.
Tak.
Marek Konkolewski, ekspert do spraw ruchu drogowego. Dzień dobry. I doktor Marcin Capiga, andragog, trener kompetencji psychospołecznych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Mario, e, jak to jest u pani z samochodem? Kiedy pani ostatni raz jechała samochodem?
No tak trzy miesiące temu.
Mhm.
Sporadycznie jeżdżę, dlatego że yy, uznałam, że nie jestem już taka sprawna, nie jestem już yy, taka spostrzegawcza, nie kontroluję dokładnie ruchu na drodze.
Mhm.
Yy, potrafię nie zauważyć zapalonego czerwonego światła na przykład na przejeździe albo pieszego na przejściu. W związku z tym, yy, wsiadając za kierownicę, yy, czuję lęk, boję się. Zdarza się, że wracamy skądś i muszę prowadzić. No i tutaj przepraszam moją córkę, bo jej nigdy o tym nie mówiłam, ale ja się po prostu boję.
Czyli to jest wyznanie teraz.
Teraz, tak?
Teraz się przyznaję, ale się boję yy, wsiadać za kierownicę.
Mhm.
I zanim dojadę do celu, to ja mam podrętwiałe ręce, co mi się nigdy nie zdarzało, bo dla mnie samochód to był drugi dom.
Mhm.
A pani zalicza się...
A ile lat pani jeździła, pani Mario?
czterdzieści.
czterdzieści lat. I kiedy pani stwierdziła, że to już jest moment, żeby jeździć rzadziej?
No już tak po sześćdziesiątce.
Po sześćdziesiąt.
A właśnie o to chciałem zapytać, czy pani, tak dyskretnie chciałem zapytać, czy zalicza się pani do seniorów po sześćdziesiątce?
Mhm.
Oczywiście.
Oczywiście. <laughs>
<laughs> Mam sześćdziesiąt siedem lat.
Okej. I sama...
Ale to przyszło tak z dnia na dzień? Czy to był, ja nie wiem, doszło do jakiegoś zdarzenia, które spowodowało lęk u pani i potem ta koncentracja y, była jeszcze bardziej wytężona, żeby jechać bardzo bezpiecznie?
Nie no, sprzedałam samochód, bo uznałam, że on już nie jest mi potrzebny, że ja nie lubię już jeździć samochodem, że po prostu przez te lata jeżdżenia, y, może za dużo było tego jeżdżenia, o, że cały czas koncentracja, cały czas trzeba było uważać na drodze.
Mhm. Mhm.
Y, no miałam parę poślizgów, ale generalnie większego żadnego wypadku nie miałam. Y, mimo wszystko, y, tak jakbym się wypaliła
Mhm.
Po prostu emerytura przyszła i człowiek chce odpocząć.
y, w pewnym sensie. A no właśnie, i przestało mi się chcieć jeździć. <laughs>
A pani Mario, jeszcze jedna rzecz mnie interesuje. Dlaczego pani e, o tym nigdy nie powiedziała córce? Teraz rozumiem, dowiaduje się córka z Dzień Dobry T V N, że mama boi się jeździć samochodem.
No i ja ją przepraszam, że z telewizji, <laughs> ale to dlatego, że ona by się też denerwowała i, i, i by całą drogę była spięta, bo mama nie wiadomo, czy dojedzie.
Aha.
Mhm.
Bo my zawsze, ja zawsze...
A czy pani nawet miała takie obawy, tak, że pani się bała, czy pani dojedzie?
Tak.
Ale to może jej, można było z nią porozmawiać, że słuchaj, nie wiem jak ma córka na imię, ale...
Teraz już jest po ptakach, już będzie wszystko wiedziała.
No to ona by zaraz powiedziała, to mama nie wsiada.
A, okej.
<laughs> Koniec dyskusji.
I wtedy już zabieramy kluczyki i nie ma.
<laughs> No.
A pani zdaniem takie badania e, po sześćdziesiątce są potrzebne?
Są bardzo potrzebne. Są bardzo potrzebne
Na przykład w Hiszpanii badania od sześćdziesiątego piątego roku życia są co pięć lat. Podobnie jest w Portugalii na przykład.
i u nas też takie powinny być, bo naprawdę koncentracja nam się zmienia.
Mhm.
Z wiekiem nie, nie jesteśmy sprawniejsi, tylko mniej sprawni i powinniśmy to weryfikować, a już szczególnie właśnie po sześćdziesiątce, koło siedemdziesiątki, to seniorzy powinni robić powtórne prawo jazdy, psychotesty, bo gwarantuję, że nikt nie jest sprawny, nikt. Mimo że ja jestem bardzo energiczna, że ja sobie daję radę i jeżeli muszę, to ja zrobię wszystko, ale uważam, że nie jestem już taka, jak byłam i y, mogę sta- stanowić zagrożenie na, na drodze.
No właśnie, chyba też nie wolno rzucać, że nikt, bo są osoby, które, nie wiem, są kierowcami jak sobie są zasada i nawet po dziewięćdziesiątym roku życia jeżdżą w rajdach i, i mają się świetnie, tak?
Tak. Dokładnie. Tak.
No właśnie, ale do jakich wypadków najczęściej, Marku, dochodzi z udziałem seniorów? Jakie błędy najczęściej popełniają?
Ja na początku, jeśli mogę, jestem pod wrażeniem. No brawo, kochana, brawo, brawo na stojąco za odwagę, ale aż mi się wierzyć nie chce, że taka kobieta, którą tak rozpiera energia, e, no sama zrezygnowała z samochodu. No córka na pewno będzie jeździła nie raz. Natomiast jeżeli chodzi o te błędy, to problem podstawowy to mm, nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu. Seniorzy bardzo często gubią się na rozbudowanych skrzyżowaniach, ślimakach, węzłach, tak? Potrzebują dwukrotnie więcej czasu, ażeby przeanalizować sytuację na drodze, kto ma pierwszeństwo. Po drugie, jazda w nocy, tak? Jazda w nocy. E, Jazda, gdy wjeżdżamy w duże węzły komunikacyjne. Proszę zobaczyć, ile razy mówimy o e, sytuacji, w której senior, osoba starsza jedzie kontra ruchu pod prąd na autostradzie, na drodze ekspresowej. Bardzo często jest to pokolenie z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, które właśnie swoje kroki stawiało na drodze w samochodzie typu mały Fiat, duży Fiat, Polonez, Syrenka. W tej chwili mamy nowoczesne auta, drogi, które się rozbudowują, potężne węzły.
Szybsze drogi. I jest jeszcze większy ruch, bo kiedyś tych aut było stosunkowo mniej.
Oczywiście i to wszystko doprowadza. I jeszcze, kochana, jedna bardzo ważna rzecz. Seniorzy bardzo często okazjonalnie kierują samochodem. Jadą do kościoła, na zakupy, do sklepu, na działkę, do lasu. I czasami w głowie panuje taki pogląd. Jak jadę wolno, to jadę bezpiecznie. Ile razy widzimy seniora, który jedzie lewym pasem czterdzieści, pięćdziesiąt na godzinę, na odcinku drogi, gdzie obowiązuje siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, jedzie karnie czterdzieści na godzinę i doprowadza do tego, że inni kierowcy są zirytowani i próbują tego seniora wyprzedzić. I to są te takie główne grzechy.
Marku, skoro prawo jazdy można dostać, gdy się skończy osiemnaście, osiemnaście lat, To dlaczego by nie zrobić też tej górnej granicy? Nie mówię o tym, żeby nie dawać prawa, pra, pra, prawa jazdy, tylko żeby właśnie wprowadzić jakieś badania. W Czechach obowiązkowe są badania u lekarza rodzinnego w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Potem w wieku sześćdziesięciu ośmiu i tak co dwa lata. I to wcale nie jest, i to
Mhm. Tutaj mamy właśnie teraz
To jest,
wcale nie jest,
grafikę.
to jest okej, to jest odważna teza, natomiast tutaj pani redaktor, pani redaktor fajnie to powiedziała.
i to wcale nie jest napiętnowanie.
Ja też borykam się z tym problemem. No, bałbym się ustalić taką granicę wieku, kto jest seniorem, tak?
Kto jest seniorem?
Każdy indywidualnie się starzeje, tak?
Kto może, kto nie.
E, no, gwiazdy show biznesu, aktorzy, piosenkarze, tak? Naukowcy, sportowcy, tak?
Sportowcy.
Często mają sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat, a wyglądają zdecydowanie lepiej niż osoby po czterdziestce, po pięćdziesiątce.
Ale po tej tabelce widać, że niektórzy próbują to zrobić.
Znaczy, powiem w ten sposób. Mamy takie możliwości, jeżeli senior, osoba na przykład, młodsza także, uczestniczy w wypadku, w którym są zabici ranni, jedzie po alkoholu, narkotykach, po lekach, przekracza liczbę dwudziestu czterech punktów karnych, to wtedy takie badania lekarskie, psychologiczne są obowiązkowe. Jestem też za tym, ażeby przede wszystkim stawiać na profilaktykę, na prewencję, ażeby jednak rodzina zwróciła uwagę, jak zachowuje się nasz, nasz senior. I ostatnie zdanie. Mój tata kiedyś, który zawsze jeździł wzorowo, zawsze byłem, zawsze swego ojca traktowałem jako, jako takiego e, prawdziwego faceta, który zawsze będzie zdrowy i będzie żył sto lat. Kiedyś jechałem z nim ze Starogardu do Warszawy, patrzę, żółte światło przejeżdża, czerwone światło przejeżdża, czerwone światło przejeżdża. Mówię, tato, co ty robisz? Nagle się okazało, że tata jest ciężko chory, odstawił też samochód, ale całą swoją energię poświęcił walce z chorobą. A więc trzeba patrzeć, analizować i rozmawiać. Tutaj ekspert mhm. chyba wie najlepiej, jak to zrobić.
No właśnie pytanie do ciebie, Marcinie. Jak w takim razie zacząć rozmowę z bliskimi, którzy według nas powinni już te kluczyki zostawić na boku i nie jeździć tym autem?
Mhm. Przede wszystkim empatycznie myślę, bo tutaj też pani Maria w tym wspomniała, że to się wiązało z pewnym strachem mówienia do swojego dziecka o tym, że ja już może nie jestem w stanie albo obawiam się jeździć za kółkiem.
Mhm.
I myślę, że taka rezygnacja albo przyznanie się do tego, że jesteśmy w takim miejscu, w którym być może już nasze kompetencje czy te zdolności nie są już tak wysokie, jest związana z bardzo dużym wstydem. Wstyd jest definiowany jako strach przed oceną, więc my też powinniśmy, jeżeli chcemy zacząć rozmawiać ze osobą starszą, stworzyć takie warunki do tego, żeby rozmawiać bez wstydu i rozmawiać bezpiecznie. I wyobrażam sobie, że tutaj Marek też trochę o tym wspomniał, jak siedziałeś za kółkiem ze swoim tatą, wybrać jakiś odpowiedni moment. Czasami to jest dobry moment, kiedy widzimy, jesteśmy świadkiem tej sytuacji. I w psychologii nazywamy to komunikatem ja, czyli mówić o sobie. Tato, martwię się o ciebie, bo widzę, że przejechałeś na czerwonym świetle, boję się, że coś ci się stanie. Można się odnieść, jeżeli nie do swojego lęku, a to lęku na przykład o, nasz, o naszych wnuków. Możemy powiedzieć, słuchaj, przecież masz dla kogo żyć. Co by się stało, gdybyś miał wypadek? Przecież wnuki by się zapłakały za tobą.
Natomiast jest jeszcze jeden taki obszar, o którym tutaj zaczęliśmy już trochę opowiadać. To jest szukanie też zewnętrznych autorytetów. Dlatego, że my czasami, nie wiem, czy doświadczyliście kiedyś czegoś takiego, że usłyszeliście coś od osoby, nie wiem, na szkoleniu, gdzieś w pracy, przychodziliście do domu i mówiliście, wiesz, odkryłam coś, a nasz partner mówił, przecież ja ci to powtarzałem przez dwa lata, a ty mnie nie słuchałeś albo nie słuchałaś.
W domu ludzi się nie słucha.
No właśnie, więc pytanie jest, czy nie lepiej czasami zabrać kogoś do ekspertki albo do eksperta, powiedzieć, wiesz co, to ja nie jestem ekspert, ekspertem, ale pójdźmy do lekarza, niech lekarz to oceni i, i być może ten zewnętrzny autorytet wpłynie na tego naszego bliskiego, żeby zmienił zdanie.
Mhm. E, oczywiście w, wina za, nie wiem, za wszystkie wypadki nie spoczywa wyłącznie na seniorach, żeby
Tak.
Mhm.
absolutnie nie wybrzmiało to, co mówimy, bo wydaje mi się, że chyba statystyka mówi, że to jednak młodzi ludzie popełniają więcej
Dokładnie.
Brawo, brawo i rzecz najważniejsza w tym wszystkim, bo e, no w przestrzeni pojawiają się takie komunikaty, że Unia Europejska zmienia przepisy, że seniorzy będą tracić prawa jazdy i tak dalej.
wypadków i na to też zwracamy uwagę.
Bzdury, totalne bzdury. Nie ma takich przepisów, nie ma takich propozycji, ażeby osoba po siedemdziesiątym roku życia była w jakiś sposób dyskredytowana, żeby traciła prawo jazdy.
No właśnie.
Nie, bo siedemdziesięciolatek, osiemdziesięciolatek może poprawnie, kulturalnie, bezpiecznie uczestniczyć w ruchu drogowym, tylko prośba taka, żebyśmy dbali o własne zdrowie.
Mhm.
Profilaktyka, prewencja. Tutaj się kłania lekarz, tu kłania się rodzina, najbliżsi.
Mhm.
Mówimy cały czas o
Ale nie
Dokładnie
profilaktyce, o
każdy,
w ten sposób.
badaniach.
ale nie każdy chce iść do lekarza, dlatego powinna być weryfikacja prawa jazdy.
No właśnie.
I dlatego powinny być psychotesty.
Mhm.
Bo ja na przykład nie lubię lekarzy, nie chodzę do lekarzy i co?
A kochana, ja dwa <laughs> miesiące temu miałem psychotesty. Dwie godziny mnie grillowali na psychotestach. Godzinę u lekarza, z czego trzydzieści minut u okulisty.
Mhm.
Trzy godziny naprawdę byłem w serwisie lekarsko.
I co ci wyszło?
No właśnie, możesz
Negatywnie.
Wszystko jest, wszystko jest okej,
jeździć?
A to...
wszystko jest okej, ale tutaj, jak tutaj pani tutaj
Negatywnie.
Przyjechał dzisiaj samochodem.
powiedziała uczciwie, to powiem wam szczerze, też się poddałem, bo też się zbliżam niestety do pewnej granicy, magicznej granicy wieku i poddałem się i e, kup, e, zrobiłem sobie okulary na razie do czytania i kto wie, czy nie, nie pójdę
Dla bezpieczeństwa wszystkich, prawda?
Nie do jazdy.
do okulisty.
Ale wiesz, to jedna rzecz. Pani Mario, dlaczego pani do lekarzy nie chodzi?
Bo ich nie lubię.
Ja, bo chyba do córki, chyba do córki musimy zadzwonić w takim
Ale trzeba.
Poskarżymy się na panią, pani Mario.
wypadku. No.
Ona też nie, nie może mnie zmusić.
Jest pani taka fantastyczna, ma pani tyle energii, ma pani dla kogo żyć.
Mam,
Właśnie.
Trzeba się profilaktycznie <laughs> badać.
mam, mam dwoje dzieci, mam cudowne wnuki.
Ale pani Mario, ale błagam, proszę sobie zrobić jakiś przegląd, dobra? Nie tylko samochodu, ale samej siebie. Pro, to, tak jak mówiłeś, Marcin, że od innej osoby z zewnątrz jak się usłyszy, to może to podziała. Pani Mario, jesteśmy umówieni?
Tysiące,
A,
Damian, pani Maria się waha.
Tysiące ludzi pani og- panią ogląda i córka.
Zastanowię się. O.
Zasta- o, dobra, to już dużo.
I cór... Ale córka już podjęła decyzję.
To już dużo.
Córka już podjęła decyzję.
Bardzo dziękujemy
Bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękujemy.
za rozmowę. Dziękujemy również naszym widzom, którzy się włączyli, tak, w naszą rozmowę poprzez komentarze na Facebooku.
Cały czas tak.
Cały czas możecie również pisać w tym temacie e, komentarze. Bardzo dziękuję.
Bardzo Wam dziękujemy.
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 Dobrego dnia życzymy.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry kropka T V N kropka P L.